Stary, skumaj to, kluczowym jest nasz poziom bycia. W czym? We wszystkim. Kiedy zobaczysz na osobę, która siedzi w samochodzie, ma odpalone radio i chce posłuchać sobie, załóżmy, disco polo. I jest na jakiejś tam częstotliwości w tym radiu, na której lecą piosenki hip-hopowe albo rapowe. No i patrzysz na tą osobę, a ta osoba siedzi i się wkurwia. Ja pierdolę, czemu tu nie leci disco polo? Kurwa, kurwa, nie? I rzuca kurwami, jedzie z tym radiem. Nie wiadomo jeszcze co robi, a tak naprawdę wystarczy zmienić stację i automatycznie poleci disco polo. Jeśli jesteś na stacji z hip-hopem, z rapem, to nie usłyszysz tam disco polo. Zobacz, to jest prosty przykład, który idzie zrozumieć tego. Ale kiedy patrzymy już na nasze nawyki i na nasze zachowania w ciągu naszego dnia, tygodnia, miesiąca czy całego życia, już tego tak nie zauważamy. No bo zobacz, jeśli zmienisz to, kim jesteś, czyli swoją tożsamość, to wszystko automatycznie się do tego dostosowuje. Jeśli zapytasz siebie, kim jestem w tej sytuacji, no to jestem, załóżmy teraz leniem. Nie chce mi się, nie robię nic. Ale zapytałeś się, więc już wszedłeś na ten poziom, czyli już złapałeś za to pokrętło. I teraz klikasz to pokrętło. Kim potrzebuję teraz być? Osobą zdyscyplinowaną. Bum. Twój mózg się przełączył na inną stację. Jestem osobą zdyscyplinowaną. Co robi osoba zdyscyplinowana? I potem to już wszystko leci automat, nie? Co robi osoba zdyscyplinowana? Osoba zdyscyplinowana teraz robi blok głębokiej pracy, więc siadasz sobie, robisz blok głębokiej pracy i to nie jest tak, że teraz ci to powiedziałem, ty to zrozumiałeś, może coś tam kliknęło we wnętrzu, może jeszcze potrzebujesz sobie obejrzeć raz ten materiał i już jest gotowe. Git. Zajebiście, już jesteś zdyscyplinowany, bo raz się przełączyłeś. Nie, chodzi o to, że tak jak z tym radiem, nie? Wsiadasz do samochodu i radio jest ustawione na tym hip-hopie cały czas, nie? Nieważne ile razy wyłączysz, włączysz samochód, nawet jeśli zostawiłeś tam na tym disco polo, to dalej będzie ten hip-hop, będzie ten rap ustawiony i trzeba się przełączać. Załóżmy sytuacja w ciągu dnia. Siedzisz sobie na telefonie, scrollujesz, ale przypominasz sobie, że ty w sumie nie jestem osobą, która chce scrollować, nie jestem osobą, która chce tylko spożywać, chcę tworzyć. Chcę tworzyć rzeczy, robić rzeczy, bo tworzenie jest tak naprawdę radosne, tworzenie jest tak naprawdę zajebiste. Nie chcę reagować. Bum, złapałeś się. Przełączasz się i jesteś znowu osobą zdyscyplinowaną. I z czasem to się staje twoją tożsamością. Kluczowym jest to, żeby zrozumieć, że to nie jest punkt końcowy. Ta osoba zdyscyplinowana, że jeśli zrobię 100 dni medytacji, 100 dni głębokiej pracy, 100 dni będę stał o 5, to będę zdyscyplinowany. Nie. W tym jest cały paradoks. Trzeba najpierw zostać osobą zdyscyplinowaną, żeby móc dokonać tych wszystkich rzeczy. Skumaj to. Do disco polo nie poleci, jeśli będziesz na hip-hopie. Musisz przełączyć się na disco polo.
I wtedy disco polo będzie leciało naturalnie. Twoim zadaniem jest się przełączyć. Kiedy się przełączasz? Na początku. Kiedy przełączysz się na początku, to potem to będzie leciała ta muzyka. Przed przełączeniem się nie ma chuja, że ona poleci, bo to nie jest ta stacja. Ale jeśli już jesteś na odpowiedniej stacji, to ta muzyka poleci. I życzę Tobie, żebyś trenował to przełączanie się, bo to jest naprawdę użyteczny skill, który odnosi się do wszystkiego. Nawet w książce Psychocybernetyka było napisane, że wszystko, co robimy, co myślimy i co czujemy, jest zgodne z obrazem, jaki nosimy w sobie, bo ten obraz to jest coś, co my uznajemy za prawdę. Więc jeśli ty będziesz uznawał za prawdę to, że jesteś zdyscyplinowany, to, że jesteś zajebisty, to, że jesteś szczęśliwy, to, że jesteś, kurwa, nie wiem, przystojny, czarujący, to będzie się uzewnętrzniało. Oczywiście nie w sekundę, ale to przełączenie jest, to zmienienie stacji jest punktem początkowym, który trzeba robić za każdym razem. Im więcej będziesz trenował, tym łatwiej będzie ci to przychodzić, a im łatwiej będzie ci to przychodzić, tym więcej będzie radości i to się będzie samo nakręcało. Kluczowym jest, żeby zrobić właśnie sobie taką gierkę z tego na luzie. Wiesz, robisz coś, czego nie chcesz robić, bum, przełączam się, jestem, cześć, cześć, robię sobie to, co tak naprawdę chciałem robić i czerpię cały czas z tego fanu, bo w życiu chodzi tak naprawdę o czerpanie z niego fanu, a to jest kolejny sposób na właśnie czerpanie z niego fanu. Tyle ode mnie. Trzymaj się i yo.